Ważną wypowiedź, którą rzucił tutaj Vivek, przewodniczący Fed Powell, właśnie powiedział, że banki mają teraz swobodę świadczenia usług na rzecz bitcoina i branży kryptowalutowej. Tego pana chyba nie muszę przedstawiać tym, którzy są w świecie krypto. Jerome Powell, przewodniczący Fedu. No oczywiście Powell bardzo, bardzo mocno trzyma się swoich tutaj wytycznych. Chodzi tutaj o obniżenie stóp procentowych. W czerwcu nie miało to miejsca. Rynek to rozegrał na Polymarkecie, było dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to się nie wydarzy i rynek sprawdził, miał rację. No ale są już tutaj przecieki, że lipiec, że w lipcu mogą być pierwsze cięcia tych stóp. Tym bardziej, że Donald Trump powiedział, że Europa już obniżyła dziesięć razy stopy procentowe, a Stany Zjednoczone ani razu. No na pewno to by było mega katalizatorem do wzrostów, jeśli chodzi o aktywa ryzykowne i asety, takie jak kryptowaluty. Także czekamy, czekamy. Do końca miesiąca zostało kilka dni. Zobaczymy, jak będzie rozegrany lipiec i czy te obniżki przyjdą.